Czołówka. Okazuje się, że Henry jednak żyje. A, a nie, jednak już nie. Trzy miesiące później jakiś dziadzia idzie z padliną pod pachą i kiedy wita się ze swoją Conchitą w chatce, okazuje się, że Joel i Ellie już tu są. I po zjedzeniu pysznej zupki od pani babci proszą o pomoc w wyznaczeniu drogi, gdzie mają szukać brata Joela. Płonie ognisko, szumią knieje, Joel częstuje wódą, a mało lata potulnieje.
Yep. So gross.
Zgasło ognisko i szumią knieje, Joel śpi smacznie, po nerach mu wieje. Przechodzą koło rzeczki, a tam otacza ich parszywa dwunastka. Zabierają ich do miasteczka, gdzie spotykają brata Joela, czyli Tomiego, który przez dwadzieścia lat postarzał się o wąsy. Wpierdalają obiad, jakby ostatnio żarli tylko gruz. Po czym Joel mówi typiarze obok, żeby spadała, bo chciałby pogadać sobie z bratem, na co brat mówi mu, że w sumie to nie jakaś tam byle typiara, tylko jego żona. Cała czwórka przechadza się po miasteczku, w którym będzie rozgrywał się drugi sezon. Po czym chłopaki idą na drineczka, a Tommy mówi Joelowi, że nie może wyruszyć z nimi, aby znaleźć świetliki, bo jest w ciąży. Na tą wieść Joel polewa sobie drina i obraża się na brata, chyba dlatego, że nie widział brzucha. Ellie w stroju różowej pantery bawi się jakimś dziwnym czymś, co nawet nie wiedziałem, co to jest, ale żona mi wytłumaczyła. Idzie do fryzjera, który prawi jej kazania, że Joel jest zły, bo zdarzyło mu się zabić kilka osób. Joel opowiada Tomiemu ostatnie pięć odcinków i mówi mu, że mu rura już mięknie i że nie da rady zawieźć Ellie do świetlików, więc Tommy mówi, że zawiezie Ellie do świetlików, którzy mają bazę na uniwerku. Ellie niestety to słyszy, więc wywiązuje się kłótnia między nimi, bo Ellie woli podróżować z Pedro Pascalem, a nie z jakimś typem, co maczał palce w upadku franczyzy, jaką był Terminator. Rano Tommy przychodzi do Elki, ale to Joel już czeka w stajni, więc żegna się z bratem i wyrusza z Ellie w stronę zachodzącego słońca, po drodze ucząc gówniarę strzelać z karabinku.
Steady, nice and slow.
You gonna shoot this thing or get it pregnant? It is.
Gdy docierają do uniwersytetu, okazuje się, że nie ma tam nikogo poza internetowymi hejterami.
Are those monkeys?
Must be from the old labs.
Po chwili zauważają jakichś randomowych bandziorów, więc wracają do swojego wierzchowca, kiedy to właśnie jeden z typów rzuca się na Joela. Po krótkiej szamotaninie koleś zasypia, a Joelowi w brzuchu wyrasta klamka do drzwi. Wsiadają na konia i uciekają w siną dal, aż w końcu gubią pościg, ale Joel wali nura w śnieg, więc zrozpaczona Ellie prosi go, aby wstał i tak sobie leżą obok plastikowego konia.